Udaliśmy się na mieszkanie, gdzie działy się różne rzeczy i właścicielem właśnie ruszające naczynia, kubki, spadające naczynia, otwierane szafki, a było nam powiedziane, że to tylko część różnych takich zjawisk, które na danym mieszkaniu miały miejsce. Inne rzeczy wiedzą odpowiedni księża, nie wiem, czy egzorcysta też. W każdym razie pojechaliśmy rozbroić owy obraz. Doszło, że jeszcze jeden też dobrze by było, to już tak z takiej profilaktyki, bo tam właśnie jakieś takie, no nie powiem, że straszyło kogoś, a tu dla świadomości wiernych obrazy święte, wizerunki świętych, Matki Bożej i Pana Jezusa. Więc pojechaliśmy na jakieś tam miejsce, żeby można było uczynić, no i według zasady niszczenia takich przedmiotów porąbane, podarte, spalone. Przy okazji znalazł się jeszcze w mieszkaniu jakiś tajemniczy, no nie wiem, czy wirujący talerzyk, jakiś. Spełniliśmy dobry uczynek. Spełniłem. W tym czasie pani, która była z nami, modliła się z drugą osobą, współwłaścicielem czy właścicielem, tam, mieszkańcem w każdym razie mieszkania. Także spełniliśmy dobry uczynek, żeby wierni o tym wiedzieli. Załatwiliśmy po ponad pół roku to, co ksiądz nakazał zrobić katoliczce z przedmiotami, które on widocznie tak rozeznał, że miały znamiona, jakby miejsce było opętane, zawładnięte przez diabła i przez te przedmioty konkretnie straszeni, no bo coż można mówić, że jeszcze nie widziałem żadnego egzorcysty, który by z diabłem się zmagał i od diabła nie ucierpiał. I nie ucierpiał w znaczeniu, że się diabeł na nim mści, tak to rozumiałem, bo to jest niezawinione, tylko że jak lekarz, który gruźlicę leczy i na gruźlicę zachoruje, to znaczy walczy z tym, który jest mordercą, kłamcą, Bo jako źródło ma podstawowy grzech pychę, diabelska pycha, i że egzorcyści chorują na pychę. I tu warto mi poczynić uwagę, pamięcią sięgnąć, nieraz mówioną. Wracałem z pielgrzymki pierwszą, którą odbyłem, 2016 rok, lipiec, do Matki Bożej, do Ostrej Bramy, do Wilna. Upraszałem tam Matko Najświętsza w Ostrej Bramie o łaskę, żebym się nie bał przełożonych. To było po tym, jak został nałożony na mnie pisemnie zakaz publicznego głoszenia Słowa Bożego z tytułu kontrowersyjności kazań, o czym było wczoraj. I słowa księdza Jacka Bałęby. Niech ksiądz da sobie spokój z egzorcyzmami, w znaczeniu myśleniem o tym, żeby służyć posługą egzorcystów. Ot chociażby jak mój przyjaciel było kolega ksiądz Marcin Kozyra w Lubinie. Niech się ksiądz nauczy sprawować mszy świętej w rycie rzymskie i ksiądz więcej duszom pomoże niż przez jakiekolwiek egzorcyzmy. Słyszeliśmy w czasie słówka księdza sacerdote, księdza Jacka, mówię wprost, dwa razy powiedziane, bodaj dwa razy, jeśli nie częściej, z konkretną też gestykulacją, jak by się wskazywało na ciele, które prowadzą na postronku na rzeź. Że czuje, ksiądz Jacek mówił wśród was diabła, że trzyma was na uwięzi i wskazywał ten gest. Widziała pani, słyszała, zrozumiała, czy nie dotarło? Też. I ksiądz nie wskazał na konkretną osobę i osoby. Ale nie powiedział tego raz, powiedział dwa razy i mówił na sposób, w którym jeżeli ktoś chce słuchać i umie słuchać, wie, że ksiądz mówi rzeczy najważniejsze i rzeczy zgodne z prawdą. Więc nie można obok takich słów przejść. Sobie mówił. No, kogoś diabeł prowadzi na uwięzi, to to nie są rzeczy błahe. Trzeba mi wziąć, że dotyczą mnie. Mnie, księdza Michała.
Jeśli nie możesz się tak modlić, bo twoja wiara ci to nie pozwala, to wychodź stąd. Ksiądz z tą intencją odmawia różaniec i modli się. Niech uwolnione będzie piekło i zemsta na nich całego piekła.